Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie w Mechaniku Maszyn Rolniczych. Ja jestem oczywiście Matt Ls. I dzisiaj jako pierwsze zlecenie to sprawdź, które, który element wymaga naprawy i wykonaj ją. Klient ma problem z zaczep zabezpieczonymi elementami piast w przednich kołach. Zbadaj przyczynę problemu. Ok. To słuchajcie, to sobie to zaraz lukniemy na to. Czekajcie, piast. Gdzie to było? Czy gdzieś tutaj? O, tutaj jest piasta przednia, to sobie kółko ściągniemy. Jazd testowych wam nie będę pokazywać, bo no widzicie, jak się jeździ, więc no. Jak widzicie, to to, to, a to w sumie dosyć nudne jest to jeżdżenie. Sam się dosyć nudzę, więc y, was też nie będę tym zamęczać. Po prostu pokażę wam, y, jak sobie tutaj naprawiam. Jak mi to idzie. Czasem dość opornie. No ale taki już jestem. Okej. Dobra, wymieńmy sobie. Tak. Naprawiamy. Okej. Patrzcie, ile mamy pieniędzy. Ja nie mogę. Bogaci jesteśmy. Dobra, i koła z powrotem. Jedno, drugie zaraz będzie. Okej. Wiem, że filmy nie pojawiają się zbyt często, ale jak, jak mówię, muszę poprawić sytuację na razie o, z ocenami. I wtedy już mam nadzieję, że nic nie będzie stawało na przeszkodzie. Czekaj, to nie, to nie wszystko? Jak to to nie wszystko? Czekajcie, to tutaj jeszcze... Teraz się zdziwiłem normalnie. A to? To jest dobre. A tutaj? To też. Teraz to się zdziwiłem. To jest dobre. To jest też dobre. Hmm. Posprawdzam wszystko. No czekajcie. Jaki to jest problem? Hmm.
Hmm. Ale tutaj już chyba nic więcej nie ma z przodu, nie? A tu też nie sprawdziłem. Aha, no popatrzcie. No widzicie, i od nowa. I znowu rozkręcać. Ja cię, widzicie. Ale, ale tutaj się pomyliłem i nie sprawdziłem tego łożyska. Moja wina. Okej, ale już, już poprawiam się. Już się poprawiam. I montuję na nowo. Okej. Okej. A słuchajcie, teraz się przejedziemy. Razem z wami się przejadę. Yy, bo chciałbym coś poruszyć, pewien temat. Ale spoko, poza YouTube'owy. Dobra, już ładuj, ładuj się, ja się napiję. Okej, jadymy. Kupiłem sobie w sumie wczoraj Just Cause'a trzy. I to, i teraz mi się zainstalował i jest aktualizacja. Oczywiście cztery giga aktualizacji, standard. No i jestem ciekawy ogólnie, jak to na moim sprzęcie pójdzie. Mam nadzieję, że dosyć dobrze to zoptymalizowali. Nie, nie, możecie napisać własne zdanie, czy graliście w Just Cause'a, yy, od której wersji. Mi, ja zacząłem od dwójki, yy, spodobała mi się gra. Chyba tam w dwójce miałem ponad sto godzin przegranych. Naprawdę polecam, dlatego postanowiłem, że sobie trójkę kupię, bo mnie bardzo zainteresowała. Ciekawe, czy kurde pójdzie, nie wiem, mam, mam nadzieję, że pójdzie. Dam wam znać w kolejnych odcinkach, czy poszło, czy co. A i, i choćbyście mnie prosili, cho-, chociaż yy, wątpię, bo to nie na tym kanale, to nie, nie zagram w Just Cause'a i nie, nie nagram tego ogólnie, tej gry, bo nie wiem, czy w ogóle mój komputer to ruszy, a jeszcze o nagrywaniu to nie ma mowy. <laughs> No, mam nadzieję, że za dwa miesiące mi ten pieprzony aparat ściągną i, i wszystko będzie po staremu, no ale okej. Jak na razie to musimy czekać.
Dobra. I następne zleconko. Ładuj się, ładuj. Wróciliśmy z przejażdżki. Naprawiono. I idziemy dalej. Co teraz przyjedzie? Kombajn może? Albo jakiś Zetor? Bo jak pisaliście mi to, to nie Ursus, tylko Zetor. No dobra, no będę mówić po waszemu jednak. Zetor. Niech, o, proszę bardzo, Zetor przyjechał. Sprawdź stan drążków. Jest, nie trzeba tej cholernej jazdy próbnej. Ale mam inny problem. Gdzie są drążki? I jakie drążki? Aha, chodzi o te, o te takie w kabinie? Kurde, nie wiem. Drążek, ta, to jest drążek, okej. No, elegancko. Od razu przyczynę tutaj znalazłem problemu. No, gałki to ja, to ja nie wiem, czy one by stanowiły jakiś problem, bo to tylko takie plastikowe, czy tam, no, raczej plastikowe osłonki. Znaczy w sumie do, żeby, no, sobie łatwo to chwycić, prawda? No i osłona też w sumie. No i wystarczy, że sobie to wymienimy i, i koniec. A to? To jest git. I to też. No, no to dobra. No to łatwa. Łatwa naprawa. Wymieniamy, znaczy naprawiamy. Proszę bardzo, w Zetorku. Już myślałem, że to ma białe koła. A to tylko miałem ten tryb sprawdzania kondycji. Okej. I mocujemy tutaj te lewarki skrzyni biegów i, i w sumie nie wiem czego. No, ciekawa, ciekawa gra, naprawdę. Mam nadzieję, że uda mi się więcej filmów dla was nagrać, bo mm, chcę parę porząd nagrać, żeby mieć już zapas yy, przynajmniej dwóch filmów tygodniowo. A co ja robię? Ja mam teraz naprawiono dać i spadać. No. Easy. To nie było trudne, nawet się zorientowałem od razu, to co nie jest normalne jak dla mnie. No ale jak widzicie, o, o, kurde, bizon przyjechał. Będzie problem. Wszystkie uszkodzone części, wymiana oleju. No kurde, jakaś się tu olej wymienia, ja nie mogę. Klient prosi o wykonanie przeglądu generalnego przed żniwami. Żniwa, co? A ja już wiem, jak się olej wymienia. Co ty mnie uczysz? Kabina nie. Czekajcie, przed żniwami, no to chyba ten element tutaj. Gdzie zaczepiamy header. No nie, nie wiem, nie wiem, o co mu mogło chodzić. Nie, tutaj sprawdzamy koło. Co? Trzeba go podnieść. Może wymieńmy olej teraz, ale jak to się robi?
Aha, pewnie w tym tutorialu pisało wszystko. Czekajcie, aha, nie mogę podnieść. No kurde, kaj bym se kombajna podniósł, cholera. No i żem se to... No i żem to spierdzielił. Bo ja miałem przeczytać, jak się ten olej wymienia, <laughs> a ja teraz nie wiem, jak się olej wymienia. To zobaczycie trochę, jak polamię z tym. Pompa wody, pompa olejowa. O. Może tutaj gdzieś się wymienia. Pompa olejowa, e, zbiornik przepustowy oleju. Czy to jest to? To będzie mieć dobrą kondycję, ale gdzie tu się ten olej wylewa? Rury olejowe tutaj są gdzieś. Gdzie one są? Tutaj rury olejowe, filtr paliwa. Ym, a to? Pompa za... O Jezu. No, spierniczyłem sobie wszystko. Wszystko oczywiście spierdzieliłem. Jak ja teraz ten cholerny olej wymienię? Ja nie mogę. Słuchajcie, spróbuję jeszcze raz sobie wywołać to okno. O, słuchajcie, znalazłem. Miska olejowa i korek. Proszę was bardzo. O, no i elegancko. No i dobrze jest. Okej. Dobra. Teraz wchodzimy na górę i będzie trzeba wlać olej. A jak wlać olej? Bagi, bagnet tu jest. Bagnet nic nie pokaże, bo nie ma oleju. A olej należy wlać gdzie? Olej należy wlać, no od góry chyba gdzieś. O, tutaj jest korek silnika do kombajnu. Czy to jest to? Tak, tutaj olej lejemy. No i patrzcie, jak ogarnąłem. Okej, tyle, tyle. Mi się wydaje, że już dość. Że tyle wystarczy. No, powiedzmy, że wystarczy. Zaliczyło? Zaliczyło. No to wystarczy. Dobra, teraz te części nieszczęsne. Gdzież coś może być zepsutego? Noż, kurde no, czego ja mam szukać? Nie wiem, ja wszystko mam posprawdzać, co jest w tym kombajnie. Wykonanie przeglądu generalnego przed żniwami. No, czyli ten cały mechanizm na pewno, który podnosi to ziarno do zbiornika. O, widzicie, widzicie, kurde, on chciał żniwa robić, a tu ma cały ten, co to jest korpus podnośnika ziarna? No, on to ma całe zepsute i chciał żniwa robić tym, no co za...
Zarobię, albo by się mu coś zapchało, albo coś. Nie wiem, co by się w sumie mogło stać. Okej. Jeszcze pasek sprawdzimy. Nie no, pasek jest ok. Zbiornik paliwa. A też powinien być ok. No jasne. Wymienimy sobie to. Czekajcie. Wow, cholera, ile tego będę musiał wyciągać wszystkiego. O ja nie mogę. O ja nie mogę. Aha. No i teraz wszystkie te kółeczka. Szkoda, że mi to nie pokazuje stanu, jak, jak to demontuję. Tak jak to było w Car Mechaniku. Gdzie? Co mi jeszcze blokuje? Tutaj ten pasek mi blokuje, co? A ja go mogę tak rzucić po prostu? No, no szpasku zaznacz się, no. O, mogę go zrzucić, okej. I teraz ładnie te wszystkie koła ściągam. No i odkręcam śruby. Wow, to jakiś cholera mechanizm do tego całego. Ja nie mogę. Ja się na tym nie znam. Wygląda normalnie niesamowicie ten cały mechanizm. Jak to tak działa, to masakra. <laughs> No i co? Tylko to było zepsute? Dobra, wymieńmy na razie tą część i zobaczymy, czy nam zaliczy. Podnośnika ziarna. Tak, no trochę to się kosztowało naprawa. Coś jeszcze zepsute? Chyba nic. Zobaczę jeszcze. Nie, nie, nie. To wszystko. Okej. Zaraz zobaczymy, czy nam zaliczy zadanie. I ja się potem przyjadę po torze testowym. Zaliczyło? Nie. Czyli słuchajcie, czyli nie przykręcamy nic, szukamy jeszcze, szukamy usterek.
Te wszystkie piasty są dobre. A, si- A nie, nie, nie. Właśnie, że nie są. Właśnie, że nie są dobre. A siłownik? Siłownik jest dobry. Ja nie mogę, ile tu jest śrubek. No ale w sumie to się musi trzymać, więc no. Więc się nie dziwię, że tyle śrub. Bo jakby koło odpadło, ło, to by było. Tu jest cholerstwo jedno. Nie, nikt nie wie. No i pieprzona pompa jest zepsuta. Oczywiście, która się chowa za tym cholernym wszystkim. No ja nie mogę. Co za cholerstwo jedno. Wow, tutaj jest błąd jakiś w teksturach. W obiektach. Dobra, już. No i to już będzie wszystko, mam nadzieję. No patrzcie, ile szukania, no niesamowite. Niesamowite. dwieście, okej. Okay. No niech będzie. Taki cholerny element, no ja nie mogę. Okej, sprawdźmy, czy zaliczone. Zaliczone, no jasne. No nice, no teraz to już jest dobrze. Okej, to widzimy się za chwilę przy ostatnim już zleceniu na ten odcinek. Okej, naprawiono. tysiąc złotych zarobiliśmy. No, duży przychód. I ostatnie zlecenie na ten odcinek będzie jakie? Zaraz się dowiemy. O, mamy tutaj jakiegoś klasa. Proszę bardzo. O nie, no po tym pieprzonym torze. Wykonaj jazdę po torze, to samo wykonaj naprawę przegubów. To najpierw jazda po torze? Tak. A to co to? Bęben tylny? Hamulce, co? Okej, ten przegub wykręcamy. No, łatwa robota na koniec.
Gdzie spacja menu? Aha, tak, tak. Aha. Takie menu. Okej, a tutaj jest przegub zwalony? Zobaczymy, może tutaj nie. A nie, jednak tak, okej. To jednak... To jednak odkręcamy. No słuchajcie, no normalnie te dźwięki są tak realistyczne, że mi coś trzaska za plecami normalnie. Tak się czuję, tak się czuję. Że mi coś za plecami trzaska. No niesamowite. Chciałem dla was nagrać jeszcze farminga. Nie wiem, czy żniwa, czy co. W sumie sam zadecyduję, ale nie będę was chyba jeszcze yy, tymi żniwami. Może sobie powozimy te yy, trochę skrzynie, żeby pieniędzy zarobić. Nie wiem, zobaczę jeszcze. Ale tak czy tak farming powinien się pojawić, dlatego w środę, czyli dzisiaj, kiedy to oglądacie. Czekajcie, bo ja coś źle chciałem sformułować. W środę, kiedy wy to oglądacie, będzie Car Mechanic Simulator. Znaczy, wróć, wróć. Mechanik maszyn rolniczych, <laughs> co ja gadam. No, ale przecież jest, przecież wy go widzicie, no to po co wam mam o tym mówić, nie wiem. Kurde, te, teraz to nie wiem, co powiedzieć. <laughs> No po prostu w środę macie mechanika, a w, w sumie nie wiem, zobaczę, w który inny dzień będziecie mieć farminga. Będzie tajemnica moja. No. Nawet wy nie będziecie wiedzieć. Dobra, ostatnie nasze śrubki i fajrant. I można iść do domu. Kawy się napić. Przed komputerem posiedzieć. No. Cały zmęczony, kurde, po tym kombajnie. Wszystko sprawdzać. A to jakieś, kurde, takie części najbardziej ukryte pewnie, no. No, jak zwykle najbardziej ukryte były. Okej. Wszystko? Naprawiono. No, dzisiaj nam to poszło tak sprawnie, no może oprócz tego kombajnu. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zaraz zobaczymy, jaką maszyną zajmiemy się w następnym odcinku.
Co to będzie? Zetor, czerwony Zetor. I co on takiego będzie miał? Z zaczepionymi elementami piast. No to znowu się pobawimy przy kołach. No. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, na razie.